To bywa różnie, bo różne są sytuacje. Czasami mamy taką zadrę w sercu, że to zamienia się w tak mocny, gorszy dzień, że rezygnujemy z takiego spotkania. Jeżeli ktoś naprawdę nie ma siły, odwagi albo czuje, że to jeszcze nie jest ten moment, nie jest na to gotowy, to też niech tego nie robi, niech poczeka. Może przyjdzie inny moment, może będą kolejne święta, bo też, powiem brzydko, gwałcić siebie to też nie jest dobrze, bo można zrobić sobie mikrotraumę i potem długo, długo e, zamienić to w negatywne emocje, z którymi jest bardzo trudno żyć. W związku z tym to wszystko zależy od tego, e, jaka jest sytuacja. Ale jeżeli jest taka możliwość, żeby e, wybaczyć sobie i spojrzeć na tą drugą osobę po prostu tak sercem, może nie, nie z miłością, ale sercem, nie rozumem, to będzie taka mała przestrzeń, malutka taka szczelinka, w którą